Jak stworzyć premię procentową ze składnikiem parametrycznym przypisanym do składnika płacowego w gratyfikancie nexo, nexo Pro? Gratyfikant nexo jest domyślnie wyposażony w szereg składników płacowych, które mogą być wykorzystywane w procesie naliczania wynagrodzeń. Ich różnorodność pozwala na prowadzenie kadr i płac bez przeprowadzania dodatkowej konfiguracji. Istnieje również możliwość tworzenia nowych składników płacowych, które będą odpowiadały potrzebom Twojej firmy. W tym filmie dowiesz się, jak skonfigurować składnik płacowy premii od podstawy miesięcznej, którego procentowa wartość będzie liczona na podstawie składnika parametrycznego. Na początek zajmijmy się stworzeniem składnika parametrycznego. W module System wynagrodzeń, sekcja Płace, przejdź do zakładki Składniki parametryczne, a następnie kliknij Dodaj składnik parametryczny. Nazwij składnik. W przedstawianym przykładzie będzie to procent premii. Opcjonalnie możesz uzupełnić opis. Upewnij się, że status składnika ustawiony jest jako aktywny, a następnie wprowadź domyślną wartość składnika. W przykładzie wartość ustalona zostanie na zero, ponieważ realny procent będzie wprowadzany indywidualnie na umowach o pracę. Dodatkowo zdecyduj, czy składnik parametryczny ma być widoczny na wydruku umowy i jeśli ma się drukować, określ jego nazwę na wydruku. Tak stworzony składnik parametryczny zatwierdź przyciskiem Zapisz. Teraz zajmiemy się definiowaniem składnika płacowego premii od podstawy miesięcznej. Przejdź do zakładki Składniki płacowe. Kliknij menu Dodaj składnik płacowy. Wprowadź nazwę składnika. Nazwa na wydruku zostanie uzupełniona automatycznie. Koniecznie ustaw zmienność składnika na zmienny. Następnie rodzaj wartości ustal na definicja, a następnie z rozwijanego menu wybierz edytor definicji. W górnej części edytora znajdują się funkcje oraz operatory, z których można korzystać przy tworzeniu definicji wartości składnika. Są one połączone w grupy. Matematyczne. Funkcje i operatory matematyczne, na przykład plus, minus. Logiczne, na przykład jeżeli, lub, oraz. Składniki płacowe. Funkcje pobierające wartość składnika płacowego lub parametrycznego z umowy, słownika, definicji listy płac lub wynagrodzenia. Wypłata. Funkcje pobierające wartość z wypłaty wyliczonej lub z wypłat z określonego okresu. Plan pracy. Funkcje zawierające różne wartości z kalendarza pracownika. E C P. Funkcje zwracające wartości z ewidencji czasu pracy. Inne. Pozostałe funkcje, takie jak na przykład wymiar zatrudnienia. Parametry. Parametry programu, takie jak na przykład ulga miesięczna czy płaca minimalna.
W przedstawianym przykładzie wartość wyliczona składnika podstawy miesięcznej będzie przemnożona przez wartość wyliczoną wcześniej skonfigurowanego składnika parametrycznego, a wynik zostanie podzielony przez sto. Zatwierdź definicję, klikając OK. Przed zapisaniem składnika warto zwrócić uwagę na sekcję Wliczanie do podstaw. Zapisz składnik płacowy. Po stworzeniu zarówno składnika parametrycznego, jak i płacowego możemy przejść do procesu umieszczania ich w definicji listy płac. W tym celu przejdź do zakładki Definicje list płac, a następnie popraw listę, dla której chcesz wprowadzić zmiany. W otwartym formularzu skieruj się do sekcji Składniki. Dodaj tam przygotowany przed chwilą składnik premia od podstawy. Program wyświetli komunikat informujący, że dodanie nowego składnika płacowego do definicji listy płac spowoduje dodanie go także do wszystkich umów, które znajdują się na tej liście płac. W celu kontynuowania kliknij Tak. W sekcji Parametry dodaj składnik parametryczny procent premii. Wartość składnika pozostaw na zero. Wprowadzone zmiany zatwierdź przyciskiem Zapisz. Przejdź do modułu Umowy, sekcja Kadry. Popraw umowę należącą do definiowanej przed chwilą listy płac. W sekcji Parametry powinieneś odnaleźć składnik parametryczny. W kolumnie Wartość ustal taki procent podstawy miesięcznej, jaki ma otrzymywać pracownik jako premię. W celu zatwierdzenia zmian kliknij Zapisz. Ostatnim krokiem jest wyliczenie listy płac, która w odpowiednim momencie wyświetli składniki płacowe, w tym procent premii, którego zmiana wartości może wpływać na wysokość premii od podstawy.